W dzisiejszym odcinku powiem Ci o pięciu zasadach ludzi sukcesu. I na pewno myślisz sobie, o, kolejny coach. Ale prawda jest zupełnie inna. Ja mam firmę, która robi około trzy miliony przychodu rocznie, z tego półtorej milionu zysku. Więc można powiedzieć, że zbudowałem coś, co można nazwać w mojej branży jako sukces. Dlatego powiem Ci dzisiaj o pięciu zasadach ludzi sukcesu. Tym bardziej, że wielu moich znajomych jest po prostu milionerami, a część z nich osiąga niesamowite efekty, niesamowite wyniki, jeżeli chodzi o sport. Więc wszystkie te osoby łączą pewne cechy wspólne, o których sobie zaraz tutaj powiemy. Pierwsza cecha charakterystyczna dla wszystkich ludzi sukcesu to jest pewność siebie, niezachwiana pewność siebie. Ale ta pewność siebie to nie jest taka udawana pewność siebie, bo bardzo często na szkoleniach samorozwojowych usłyszysz: bądź pewny siebie, udawaj swoją pewność, a w pewnym momencie staniesz się pewny siebie. To jest oczywiście stek bzdur. Pewność siebie wynika z kompetencji. Jeżeli jesteś osobą kompetentną, to automatycznie stajesz się osobą pewną siebie. A co zrobić, żeby być osobą kompetentną? Musisz się rozwijać, musisz się uczyć, musisz popełniać błędy i zdobywać doświadczenie. Nie da się tutaj pójść na skróty. Jeżeli jesteś przedsiębiorcą, który dopiero startuje, to naturalne to jest to, że nie masz pewnego rodzaju kompetencji i będziesz popełniał setki błędów. Jeżeli się uczysz, rozwijasz, szkolisz, jeżeli działasz w ogóle, to będziesz miał efekty. One będą mniejsze lub większe, ale to się wszystko w pewnym momencie kumuluje i zdobywasz pewność siebie, bo osiągasz wyniki. Twój mózg ma potwierdzenie w rzeczywistości. To nie jest taka, wiesz, pewność siebie ze szkoleń samorozwojowych. Twój mózg ma potwierdzenie w rzeczywistości, a kiedy ma potwierdzenie w rzeczywistości, to stajesz się jeszcze bardziej pewny siebie. Druga zasada ludzi sukcesu jest dosyć kontrowersyjna. Wynika ona z tego, że jeżeli chcesz osiągnąć jakiś sukces, to musisz podporządkować całe życie pod ten cel. I to nie jest proste. Ja na przykład ostatnio kupiłem trzy konie, z tego jednego konia westernowego dla siebie i jest to medalista Mistrzostw Polski, co oznacza, że ten koń potrafi naprawdę bardzo dużo. Jeżeli bym się podszkolił, to prawdopodobnie osiągałbym niesamowite efekty na tego typu zawodach. Ale prawda jest taka, że ja nie jestem w stanie poświęcić całego swojego życia pod ten sport, ponieważ głównym moim celem jest rozwój finansowy. Głównym moim celem jest oczywiście mój biznes. I teraz, jeżeli ja nie jestem w stanie trzymać diety, trenować po parę godzin dziennie, to co najwyżej mogę być przeciętny albo dobry, jeżeli mam predyspozycję. Nie? Czyli jeżeli wybierasz sobie coś i jest to dla ciebie bardzo ważne, to przychodzi to naturalnie. Jesteś w stanie całe swoje życie poświęcić pod, to, pod tą konkretną rzecz, bo jest to dla ciebie naturalne, bo to jest twoje marzenie, bo zawsze chciałeś to robić i ludzie, którzy osiągają niesamowite efekty, naprawdę się czemuś potrafią mega poświęcić. I popatrz sobie na sportowców, na takiego Roberta Lewandowskiego. Dlaczego jest wybitnym sportowcem? No właśnie dlatego, że całe swoje życie podporządkował pod piłkę nożną. Wszystko robi w swoim życiu, żeby osiągać lepsze wyniki w piłce nożnej, czyli stara się lepiej wysypiać, stara się trzymać dietę, jeść jakieś suplementy, jest pod opieką lekarza, fizjoterapeuty, masażysty i tak dalej. Wszystko, co robi w swoim życiu, jest skierowane w jednym kierunku, żeby być najlepszym sportowcem, najlepszym piłkarzem na świecie. I jeżeli chcesz być w czymś najlepszy, to niestety musisz temu poświęcić większość swojego życia, większość swojego wolnego czasu. Jeżeli chcesz być w czymś dobry, to niestety nie da się tego zrobić na pół gwizdka. Zobacz, jeżeli się odchudzasz, to możesz się odchudzać tak jak większość ludzi, czyli przez cztery dni nie jesz, a potem odpuścisz. Ale jeżeli chcesz faktycznie mieć six-pack, to musisz robić to jak zawodowcy, czyli musisz spać odpowiednią ilość godzin, liczyć wszystkie możliwe kalorie, trenować w odpowiedni sposób i wtedy osiągasz bardzo szybko wyniki, ponieważ wszystko sprzyja tym wynikom. Niestety, taka jest brutalna prawda. Ludzie chcą być bogaci, ale tak naprawdę nic nie chcą robić. I dlatego tak wielu ludzi gra na loterii, z tego względu, że ludzie wierzą, że jest to najszybsza droga do bogactwa. Słuchaj, jak ja startowałem ze swoim biznesem w dwa tysiące dziewiątym roku, ja de facto poświęciłem wiele, żeby osiągnąć efekty w tym biznesie. Czyli pracowałem dosyć długo, uczyłem się, robiłem wszystko, robiłem mastermindy z innymi ludźmi, robiłem wszystko, żeby popchać ten biznes do przodu. I dzisiaj jestem tu, gdzie jestem, ponieważ no właśnie, poświęciłem się. Pytanie, czy ty jesteś w stanie poświęcić się e, w jakiejś dyscyplinie, czy jesteś w stanie poświęcić się swojemu celowi, żeby go osiągnąć. Trzecia zasada jest taka, że musisz się wrzucić na głęboką wodę. Jeżeli chcesz osiągnąć coś, to wrzuć się po prostu na głęboką wodę. Widzę, jak wielu ludzi myśli o tym, żeby inwestować w nieruchomości, żeby inwestować na giełdzie, żeby rozpocząć swój biznes online, ale de facto nic za bardzo nie robią w tym kierunku. No i chodzą na szkolenia samorozwojowe typu jak pokonać prokrastynację. A dam Ci bardzo fajny trik. Wrzuć się na głęboką wodę. Opowiem Ci o pewnej sytuacji, która miała miejsce wiele lat temu i nie chcę, żebyś ją naśladował, bo ona nie była najlepszym przykładem, ale ja kiedyś powiedziałem sobie, chciałbym zacząć inwestować na giełdzie. Co zrobiłem? Wsiadłem w samochód, pojechałem do banku, otworzyłem rachunek maklerski, przelałem pieniądze i kupiłem akcje. No i oczywiście zacząłem tracić, nie? Dlatego mówię Ci, żebyś tego nie naśladował. Ale to zmusiło mnie do tego, żebym zaczął się uczyć, rozwijać w tym kierunku i to zmusiło mnie do tego, żebym zdobył odpowiednie umiejętności i doświadczenie. Dzisiaj, no, mam siedmiocyfrową kwotę zainwestowaną na giełdzie, więc jestem tu w tym miejscu, w którym jestem, z tego względu, że kiedyś wykonałem ten pierwszy krok. Wrzuciłem się na głęboką wodę. I tak jest ze wszystkim, tak? Jeżeli chcę coś osiągnąć, chcę coś zrobić, to po prostu wrzucam się na głęboką wodę. Teraz jak kupiłem konie, to dopiero się okazało, ile z tymi stworzeniami jest roboty, tak? Czyli to, że tam wiesz, że trzeba im kopyta wyczyścić i trzeba na nich pojeździć, to jedno, ale jest mnóstwo pracy z ziemi i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli chcesz coś zrobić, to zamiast czekać i zwlekać i czytać książki samorozwojowe, po prostu zacznij to robić. Zacznij to robić, tak? I wrzucisz się na głęboką wodę i w pewnym momencie nie będziesz miał wyjścia. Nie wiem, to nie jest tak, że Elon Musk był jakiś super geniuszem, jeżeli chodzi o rakiety kosmiczne, kiedy zaczynał SpaceX.
Po prostu rzucił się na głęboką wodę, a wiele rzeczy w międzyczasie wyjdzie i zdobędziesz cenne doświadczenie. Mój znajomy ostatnio zaczął robić startup. Zgromadził jedenaście milionów od inwestorów. Ale on nie jest specjalistą od technologii, programowania i tego typu rzeczy. I tych wszystkich rzeczy uczy się po drodze. W momencie, kiedy pojawia się problem, trzeba znaleźć rozwiązanie. Kiedy szukasz rozwiązania, to albo zatrudniasz innych ludzi, którzy mają wiedzę, albo sam ją zdobywasz. Nie ma innej opcji. Ale jeżeli się wrzucisz na głęboką wodę, to po prostu proces się zacznie toczyć. I wtedy będziesz musiał działać, tak? Bo czasami nie będziesz miał wyjścia, bo na przykład masz kredyt albo masz inwestorów nad sobą, którzy wymagają tego, żebyś na przykład pokazał, jak już działa twój, yy, twoja platforma i tego typu rzeczy. Więc wrzuć się na głęboką wodę, a zdobędziesz cenne doświadczenie. Czwarta zasada jest bardzo brutalna. Jeżeli chcesz odnieść w czymś sukces, musisz mieć do tego predyspozycję. Niestety, widzisz, bardzo często różni ludzie mówią ci, że jesteś w stanie zrobić wszystko, jesteś w stanie przenosić góry, ale nie będziesz wybitnym koszykarzem, jeżeli masz metr pięćdziesiąt albo jesteś po prostu jeszcze niższy. Nie będziesz, nie wiem, kolejnym Robertem Lewandowskim, jeżeli dzisiaj zaczynasz i masz czterdzieści lat. Po prostu są pewne rzeczy, które musisz mieć na samym starcie, żeby osiągnąć sukces. Możesz być w czymś dobrym, możesz być w czymś przeciętnym, ale nigdy nie będziesz najlepszy, jeżeli nie ma, nie masz w tym predyspozycji. Oczywiście pewne rzeczy dopiero przychodzą z czasem. Arnold Schwarzenegger, jak zaczynał swoją karierę, on nie wiedział, że ma predyspozycję do tego, że może rozbudowywać bardzo szybko swoją masę mięśniową, tak? Ale miał tę predyspozycję, dlatego stał się najlepszy. Oczywiście jego mindset, jego dyscyplina, jego poświęcenie, to wszystko oczywiście absolutnie jest ważne. I nie chcę, żebyś po prostu mnie źle zrozumiał. Ale jeżeli nie masz do czegoś predyspozycji, to nie osiągniesz tym sukcesu, tak? Więc e, musisz mieć po prostu predyspozycję. Ja na przykład jak zacząłem strzelać, myślałem sobie, hej, może pojadę na jakieś zawody, może coś tam wygram, ale w pewnym momencie zdałem sobie z tego sprawę, że nie będę wybitny w tym, bo nie mam do tego takich predyspozycji jak inni ludzie. A jeżeli chodzi o biznes, jeżeli ja bym był osobą, która pracowała na etacie i bałbym się przejść na swoje i generalnie lubię być nad sobą kogoś, kto mnie kontroluje, to nigdy bym nie osiągnął tego, co osiągnąłem. Ja zawsze byłem naturalnym liderem, ja zawsze naturalnie chciałem mieć coś swojego. Od zawsze myślałem o tym, że będę miał swój biznes. Ja miałem szesnaście lat, a ja wiedziałem już wtedy, mając szesnaście lat, że będę miał swój biznes i swoje, i nie będę pracował na etacie. Poszedłem na studia, studiowałem ratownictwo medyczne i miałem taki okres w swoim życiu, w którym myślałem, dobra, no to pójdę do tego pogotowia, ale zawsze gdzieś tam po głowie chodzi mi własny biznes. I kiedy wydarzyła się okazja, wrzuciłem się na głęboką wodę i zacząłem prowadzić swój własny biznes. I dzisiaj wiem, że to jest spójne z moją osobą. To jest spójne z moją osobą. E, oczywiście to, że masz predyspozycję, to nie oznacza, że będziesz świetny. Miałem takiego znajomego, który naprawdę miał predyspozycję do kulturystyki. Miał kościec idealny, wręcz stworzony do kulturystyki i z łatwością nabierał masy mięśniowej. Nabierał ją kilkukrotnie szybciej niż wszyscy inni, którzy trenowali. Ale nigdy nie osiągnął sukcesu, bo w pewnym momencie odpuści, w pewnym momencie zaczął pić alkohol i tak dalej. Więc wszystko tak naprawdę się liczy. Kiedyś rozmawiałem z moim kolegą, który był naprawdę świetnym strzelcem, był takim wyborowym strzelcem i powiedział mi, Adrian, wszystko się liczy. Zapomnij o tym, co ci mówią, że liczy się, nie wiem, to, to i to. Wszystko ma znaczenie. A jeżeli chcesz być czymś wybitnym, no to musisz mieć predyspozycję na samym starcie. Oczywiście warto dać sobie czas, warto z czymś spróbować i zobaczyć, czy masz predyspozycję. Każdy z nas jest inny. Jedni mają predyspozycję do tego, inni mają do tego. Pewne rzeczy możesz nadgonić. Ja na przykład jestem introwertykiem, nie jestem świetnym mówcą motywacyjnym. Nie, nie wiem, niektórzy mogą powiedzieć, dobra, inspirujesz mnie, fajnie, ale ja nie mam do tego takich predyspozycji jak na przykład Mateusz Grzesiak czy Tony Robbins, bo to nie jest spójne z moją osobą. Ale nadrabiam tym, że jestem świetny w budowaniu pewnych, pewnych schematów, pewnych procesów i udoskonalaniu tych procesów. I to mi pomaga w biznesie, ale nie jestem świetny i nie będę nigdy, nie wiem, wybitnym Tonym Robbinsem, bo to, to nie mam takiej predyspozycji, nawet nie mam takich aspiracji. Piąta zasada, jeżeli chcesz być w czymś naprawdę bardzo dobrym, potrzebujesz dobrego trenera. Zobacz, Mike Tyson miał oczywiście ogromne predyspozycje do boksu, ale to Cus D'Amato stworzył z niego mistrza świata. Pokazał mu, jak wykorzystać jego naturalny potencjał do tego, żeby wygrywać z przeciwnikami. To właśnie Cus D'Amato spowodował, że stał się tym wielkim Mike'em Tysonem. I Mike Tyson to samo ci powie, że to dzięki niemu osiągnął sukces, tak? Arnold Schwarzenegger też miał świetnych trenerów. Robert Lewandowski miał świetnych trenerów, więc jeżeli chcesz osiągnąć naprawdę w czymś sukces, potrzebujesz świetnego trenera. Widzisz, ja teraz kupiłem konia westernowego, tak jak powiedziałem, jest to koń, który jest medalistą Mistrzostw Polski. On robi wszystko, on jest po prostu idiotodporny. Ale ja nie mam umiejętności. I oczywiście mogę teraz siąść, oglądać materiały na YouTubie, czytać fora, grupy, darmowe live'y, które ludzie prowadzą, bo jest dużo darmowego materiału w internecie, zgadzam się z tym, że mogę to wszystko znaleźć. Ale czy ja mam tyle czasu? Dużo łatwiej jest mi do kogoś pojechać, ponieważ wtedy mam efekty znacznie, znacznie szybciej. I teraz tak, jeżeli myślisz o tym, żeby rozpocząć biznes internetowy i czujesz, że jesteś w stanie tutaj osiągnąć wyniki, to możesz ze mną współpracować. Mogę być twoim trenerem, mogę ci po prostu pokazać, jak taki biznes prowadzić. Po tym nagraniu masz link do bezpłatnego materiału, tam sobie możesz zobaczyć bezpłatny trening, umówić się z moim zespołem i jeżeli chcesz, to pomogę ci rozwinąć twój pierwszy biznes. Mam nadzieję, że materiał się spodobał. Ostatnio mam bardzo mało czasu, ponieważ rozwijam nową firmę, ale mam nadzieję, że będę nagrywał częściej. Daj mi znać w komentarzu, o czym ma być kolejny materiał, no i widzimy się następnym razem. Pozdrawiam, Adrian Kołodziej.